Witam Was na morsowanku, nie pierwszym już zresztą ze mną morsowanku, ale w tym odcinku chcę Wam powiedzieć o głównych czterech błędach związanych z morsowaniem. Jeżeli ich unikniecie, morsowanie może się stać Waszym zwyczajem, a nie tylko jedna, jednorazową wpadką w zimnej wodzie i trzęsawką i złymi wspomnieniami. Po pierwsze, przechodzimy od razu do rzeczy. Miejcie wszystko przygotowane. To znaczy, chcecie, żeby po rozebraniu się wejście do wody było sprawne, po wyjściu z wody chcecie, żeby ubranie, osuszenie się i ubranie się było sprawne. Więc pierwszym błędem byłoby nieprzygotowanie dobrze tego, a jest to bardzo proste. To znaczy, mam sobie tutaj dwa ręczniki. Jeden ręcznik kładę na piasku, tak żebym z wody od razu wyszedł na piasek, nie na piasek, ale na ręcznik i już miał suche stopy. Suche stopy, bardzo ważne. Drugi ręcznik to ten, którym się osuszę, wszystko będziecie widzieli. Więc mm, trzeba takie rzeczy mieć przygotowane. Jeżeli chcecie mieć przygotowany termos ciepłej wody, to też jest, czy herbaty, czegokolwiek, to też jest y, dobra sprawa. Ja akurat jej nie piję po morsowaniu bezpośrednio, natomiast nieprzygotowanie się pod względem rozbierania i ubierania sprawi, że więcej czasu spędzicie rozebrani nie w wodzie, czyli jeszcze nie będziecie korzystać z pełnej, z pełnego pożytku brać z morsowania, a już będziecie marznąć, a zwłaszcza po wyjściu z wody, kiedy będziecie mokrzy, stopy będą, będą mocno cierpiały. No, nie chcecie zmarznąć, tak żeby już po samym morsowaniu przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut było to dla Was bardzo złe doświadczenie. To pierwsza sprawa. Druga sprawa to niewłaściwa lub niewystarczająca rozgrzewka. To znaczy, przyłóżcie się do tego. Nie chodzi o to, żeby, no dobra, namówili mnie, tam mąż żonę namówił, no dobra, no to żona się rozbiera, coś tam pomacha, już się trzęsie, jak wchodzi do wody. Jest to wielki błąd. Do wody wchodzimy rozgrzani, nie już upoceni od treningu, ale rozgrzani. Ważne jest bardzo, żeby ciepło nam było we wszystkie nasze końcówki. Palce stóp, palce dłoni mają być rozgrzane, dlatego ja osobiście preferuję nawet nie sam bieg, bo podczas biegu też powietrze nas chłodzi, ale pajacyki, przysiady i wyskoki w górę, wymachy nóg, wymachy ramion, wszystko to, co sprawia, że krew trafi do końcówek palców i wtedy będzie nam ciepło. No i ostatnie dwa błędy, e, chyba najważniejsze, popełniane są już często w wodzie i zaraz was, wam o nich powiem, ale najpierw rozgrzewka.
To jest za każdym razem bardzo ekscytujące przeżycie. Po dobrej rozgrzewce jestem gotowy, żeby szybko ściągnąć ubrania i wejść do wody. Więc jestem w wodzie. Oto błędy. Pierwszy. Wchodzenie do wody tak. Czyli spinanie się, nie, do zimnej wody, do tak ekstremalnie zimnej wody, gdzie muszę łamać lód, idę z własnym lodołamaczem. Uff, otwieram się. Drugi błąd. Hiperwentylacja albo nieoddychanie. Oddychaj, po prostu oddychaj. To jest żadna, żadna technika nie jest ci potrzebna, po prostu po prostu oddychaj. Ja tu już jestem dosyć, dosyć długo, oddech jest tutaj bardzo, bardzo istotny. O! Ja już wychodzę, bo wchodziłem już dobre parę minut łamiąc ten lód i mówię wam o następnych błędach. E, czyli tak, oddychanie mamy, wspinanie się mamy. Musisz oddychać, śmiało oddychać. I bardzo, bardzo ważny błąd, który może sprawić, że zachorujecie i to poważnie, albo że, że spadnie temperatura waszego ciała, nie będziecie w stanie się rozgrzać, a naprawdę zimno może się, może wam być po wyjściu, po ubraniu się już nawet w domu czy w drodze do domu. Więc nie mierzcie czasu, nie porównujcie go z nikim innym. Eee, Kiedy byłem nad morzem z R S C Bałtyk, tam widziałem ludzie, niektórzy mówili, to co, na ile wchodzimy? Dobra, trzy minuty. Ktoś włącza stoper i wszyscy są trzy minuty. Niektórzy mogliby być pięć minut, inni powinni być półtorej minuty, a inni trzydzieści sekund. Jeżeli to robisz po raz pierwszy, wchodzisz i wychodzisz. I to było twoje pierwsze doświadczenie z zimną wodą. To nie ma być jakieś super... Czy ja, się, czy ja wyglądam, jakby mi było bardzo nieprzyjemnie? Czy ja wyglądam, jakbym miał nie wiadomo ile tłuszczu, który mnie chroni przed zimną wodą? Nie. Jestem otwarty na to zimno, cały czas yy, oddycham i jestem w wodzie tyle, ile czuję, że powinienem być. Oczywiście z czasem będziecie w stanie być coraz dłużej, więc tylko po to, żeby sprawdzić, jakie ewentualnie macie postępy, ale nie, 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 nie zmuszajcie się. Włączaj stoper przed wejściem i popatrz na niego po wyjściu. Kiedy wyjść? Wychodzisz, zanim zaczniesz się trząść. Ja się w ogóle nie trzęsę z zimna. Piecze mnie i szczypie mnie w skórę i to jest super uczucie, ale się w ogóle nie trzęsę z zimna. Jeżeli już w wodzie zaczynasz się trząść, już byłaś albo byłeś za długo i tak długo być nie powinniście i te granice będziecie znajdować z każdym następnym wejściem do wody i to jest super ważne. Teraz pokażę wam jeszcze moje drugie wejście, teraz się troszeczkę rozgrzeję, wejdę jeszcze raz.
Eee, I tyle, i tyle. Bardzo dobre na problemy autoimmunologiczne, bardzo dobre na hormony. To jest cały koktajl hormonów, jaki, jaki mamy w sobie. I, I właśnie dlatego można przegiąć, bo teraz jesteśmy podekscytowani, jest adrenalina i, i, i nie czujemy tego zimna, ale potem może nam być bardzo, bardzo zimno, więc rozgrzewam się teraz i wchodzę zaraz jeszcze raz. Ubieramy się i spaduwa.